Niedziela siódmego lutego, Konrad Dudek. Zapraszam na aktualności, oto skrót informacji dnia. Zapal znicz wywiezionym Sybiracy z Przemyśla przypominają o rocznicy masowych deportacji na nieludzką ziemię.
Gdy byłam na, w liceum i na studiach, nie wolno mi było mówić o tym, że jestem dzieckiem deportacji. Dzisiaj się właśnie cieszę, że mogę o tym powiedzieć i nie wszyscy słyszą.
Mieszkańcy gminy Sędziszów Małopolski czekają na pomoc w usuwaniu skutków wichury.
Tyle metrów kwadratowych dachu, żeby podniosło do góry i, i prze, przeniesło.
W aktualnościach także setne urodziny bohaterki,
To uosobienie naszej najnowszej historii.
zaproszenie na maraton Zumby, który może pomóc chorej Nikoli i kolejna podkarpacka próba bicia rekordu Guinnessa.
Myślę, że nikt nie pobił do tej pory takiego czasu, wielkości obrazu. No i, i tym bardziej, że mężczyzna.
Potworny głód, przenikliwe zimno i śmierć najbliższych. Takie wspomnienia mimo upływu lat wciąż budzi w Sybirakach przymusowa deportacja na nieludzką ziemię z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Dziś w Przemyślu pod hasłem Zapal znicz wywiezionym obchodzono siedemdziesiątą szóstą rocznicę tamtych tragicznych wydarzeń, a jednocześnie siedemdziesiątą rocznicę powrotu do Polski tych, którzy przeżyli sowiecką wywózkę. Uroczystości rozpoczęły się w kościele Świętej Trójcy, a zakończyły na stacji Bakończyce, gdzie zapłonęły setki biało-czerwonych zniczy.
Na stacji Bakończyce zebrał się tłum liczący kilkaset osób.
To jest to historyczne miejsce, skąd były odprawiane na Sybir pełne wagony bydlęce, pełne zesłańców.
Wśród deportowanych byli między innymi Maria Wielgosz i Mieczysław Tłuczek.
My, właśnie dzieci, byliśmy małymi bohaterami. Często dokucza nam głód, wszawica, mróz.
Pan Mieczysław jako roczne dziecko wskutek głodu przestał chodzić. Jego matka zalewała się łzami, nie mogąc wykarmić dwojga dzieci.
Nic nie było tak ważne jak jedzenie. Jedzenie. O wszystkim człowiek myślał.
Żeby tylko zjeść cokolwiek.
Według szacunków historyków w trzech deportacjach, począwszy od lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku do czerwca, na Syberię trafiło od siedmiuset do ośmiuset tysięcy ludności, głównie polskiej. Rodziny pracowników administracji państwowej, wojska, policji, działaczy społecznych.
Szacuje się generalnie, że w trakcie tych pierwszych wywózek zmarło w trakcie transportu około sześciu tysięcy ludzi. Pozostali umierali już na miejscu.
Nieżywych na oczach ich najbliższych enkawedziści wyrzucali z pociągu. Innych trzeba było pogrzebać w śniegach Syberii. Tych, którzy przeżyli, na miejscu czekała ciężka praca i nieustanne poszukiwanie czegokolwiek do jedzenia. Dzieci nauczyły się szukać nasion trawy.
Panie nasz Boże, Ty stworzyłeś chleb i
Przemyskie uroczystości ku czci deportowanych rozpoczęły modlitwy w Kościele Świętej Trójcy, następnie przed tablicą pamięci, w hołdzie ofiarom stalinizmu, pomordowanym i zmarłym na nieludzkiej ziemi. Obchody siedemdziesiątej szóstej rocznicy deportacji Polaków na Sybir i siedemdziesiątej powrotu ocalałych zakończyły się na historycznej rampie Bakończyce.
Żal, szczególnie dziadków i rodziców, że nie doczekali tej chwili, gdyśmy wyszli z podziemia. Wyszliśmy z podziemia P R L-owskiego, który, gdy byłam na, w liceum i na studiach, nie wolno mi było mówić o tym, że jestem dzieckiem deportacji. Dzisiaj się właśnie cieszę, że mogę o tym powiedzieć i nie wszyscy słyszą.
Dla Sybiraków była to uroczysta chwila z odśpiewanym hymnem, apelem pamięci, składanymi wieńcami i zapalanymi zniczami. Na co dzień podnoszą z ziemi każdy okruszek chleba, bo tego, co przeżyli, nie da się zapomnieć. Tych ran pamięć nie zagoi nigdy, tak mówią. Dlatego Przemyski Oddział Związku Sybiraków od lat z trudem zbiera każdą złotówkę na budowę pomnika w okolicy Sanu. Na razie są fundamenty.
Silny wiatr dał się dziś we znaki w wielu miejscach regionu. Najwięcej zgłoszeń o szkodach odebrali dziś strażacy z powiatów dębickiego i ropczycko-sędziszowskiego. Mamy połączenie z młodszym brygadierem Marcinem Betleją z Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej. Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Dzień dobry, dobry wieczór. Proszę powiedzieć, czy nikomu nic się nie stało, jak wygląda bilans dnia w regionie?
W ciągu ostatniej doby podkarpaccy strażacy interweniowali ponad osiemdziesiąt razy, usuwając skutki tego silnie wiejącego wiatru. W szesnastu przypadkach strażacy pomagali zabezpieczyć uszkodzone dachy na budynkach i mieszkalnych i gospodarczych. Pozostałe interwencje dotyczyły usuwania konarów drzew i drzew leżących na chodnikach, jezdniach i posesjach. Na szczęście nikomu nic się nie stało, nikt nie został ranny. W tej chwili już praktycznie nie otrzymujemy zgłoszeń. Sytuacja wydaje się stabilizować i uspokajać. Miejmy nadzieję, że nadchodząca noc będzie spokojna.
Również mamy taką nadzieję. Młodszy brygadier Marcin Betleja, dziękuję za relację. Tak jak słyszeliśmy, teraz wygląda sytuacja w regionie, ale mieszkańcy gminy Sędziszów Małopolski w tysiącach złotych liczą straty po nawałnicy, która przeszła w okolicy tydzień temu. Urzędnicy pomocy społecznej odwiedzili już wszystkich poszkodowanych, a strażakom udało się prowizorycznie naprawić zerwane dachy. Jednak bez pomocy z zewnątrz wiele osób zostanie z poważnym problemem.
Pan Wiesław Fabianowicz już wie, że czeka go wymiana całej blachy na dachu, po tym jak dom, w którym mieszkają dwie rodziny, znalazł się w centrum niszczącego żywiołu. Dzięki pomocy miejscowej straży pożarnej zerwane poszycie udało się prowizorycznie przykręcić, ale to rozwiązanie tymczasowe, bez kolejnej pomocy, tym razem finansowej, nie obejdzie się.
Potrzebna, no raczej potrzebna. Może nie tak w stu procentach, ale jak, no, jakby jakaś była pomoc tam z Urzędu Miasta, czy, czy, czy ubezpieczenie, zobaczymy, ile ubezpieczenie wypłaci, bo to jest najważniejsze, płaci się ubezpieczenie przez rok, a zobaczymy, ile, ile wypłacą. Czy to będzie adekwatne do, do strat. Znając życie, to zawsze jest, <laughs> zaniżają te wypłaty.
Najstarsi mieszkańcy Wolicy Piaskowej nie pamiętają, aby w jednym momencie przez wieś przeszła tak silna trąba powietrzna połączona z gradobiciem. Mówią o szczęściu w nieszczęściu, bo fruwająca po wsi, pozrywana przez wichurę blacha, na szczęście nikogo nie zraniła.
U nas jest pierwszy raz taka zaistniała. Zaskoczyło nas strasznie, bo nie widziałam takiego czegoś jeszcze. Bo nie, słycha, nie widziałam, nie spotkałam się z takim czymś.
A to już Borek Wielki, tu potężna wichura zerwała między innymi dach z tego budynku gospodarczego. Właściciele nie mają pieniędzy na naprawę, twierdzą, że przeżyli coś takiego po raz pierwszy.
No pierwszy, pierwszy. Także trochę jesteśmy, no też trochę w takim szoku.
Tyle metrów kwadratowych dachu, żeby podniosło do góry i, i prze, przeniosło.
Także pan Wacław Kozak wciąż nie może uwierzyć w to, co się stało. Jak wspomina, nawet nie zdążył się ubrać, by wybiec z domu, bo już połowa dachu leżała na ziemi.
Dom stoi dwadzieścia jeden lat i takiego czegoś nie było, chociaż były sytuacje podobne i grad, i burza, ale, ale tutaj nic nie zrobiło, a teraz tym lukiem poszło między tymi domami.
Nawałnica uszkodziła nie tylko starsze domy, jak pokazuje wiceburmistrz Sędziszowa Małopolskiego, pracownicy pomocy społecznej przygotowali cały katalog szkód.
Zgłaszamy część tych strat do województwa, natomiast jeśli chodzi o budynki gospodarcze, będziemy musieli znaleźć rozwiązania we własnym zakresie. Szacujemy te siedem, a w zasadzie osiem budynków, które dotknęła ta wichura na naszym terenie, na straty na kwotę w granicach stu tysięcy złotych. Myślimy, że dostaniemy wsparcie również z innych jednostek administracyjnych i samorządowych.
Właściciele gospodarstw podkreślają, że bardzo pomogli im strażacy. Dzięki nim poszkodowane rodziny mogą mieszkać w domach do czasu kapitalnych remontów dachów.
Jej życie mogłoby być kanwą scenariuszy kilku filmów. Oprócz działalności konspiracyjnej w czasie drugiej wojny światowej i po jej zakończeniu, była też działaczką organizacji polonijnych w Stanach Zjednoczonych. Urodzona w Ulanowie Maria Mirecka-Loryś, dziś mieszkanka Racławic koło Niska, skończyła właśnie sto lat.
Większość pamiątek związanych z konspiracyjną działalnością pani Marii jest już w archiwach I P N u. To, co zostało w rodzinnych zbiorach, dotyczy głównie jej pracy na rzecz środowiska polonijnego w Stanach Zjednoczonych. Z każdym z tych okresów łączą się nieprawdopodobne wręcz historie.
Doktor Moskwin dawał mi, on pracował u Weigla jeszcze wtedy, to szczepionki tyfusu. I ja woziłam to do Warszawy, jakiegoś, o, wtedy oni wszczepiali mu ten tyfus. No i Niemcy się bardzo tyfusu bali, to go do szpitala i potem ze szpitala wykradali. Kogo, to ja nie wiedziałam.
Najpierw kurierka Narodowej Organizacji Wojskowej, potem już jako kapitan A K na czele Wojskowej Służby Kobiet w Podokręgu Rzeszowskim, w końcu komendant główny Narodowego Zjednoczenia Wojskowego Kobiet. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku aresztowana przez niżańskie U B wyszła z więzienia dzięki amnestii, a uciekając przed kolejnym aresztowaniem na długie lata wyjechała z Polski. I jak przekonuje, wykorzystując doświadczenia z konspiracji, działała dalej, tym razem w polonijnych organizacjach.
Te pięć lat konspiracji to już mnie nauczyły, że to było podwójne życie, prawda? Życie normalne i życie w konspiracji. Także ja to <laughs> inaczej podchodziłam do życia, że jak trzeba coś w Polsce zrobić, to, to dla mnie są ważniejsze przepisy dla Polski niż te przepisy w Stanach Zjednoczonych.
Dzieci, które ciągle mieszkają za oceanem, ale na urodziny przyleciały do Racławic, gdzie od kilku lat znowu mieszka pani Maria, nie przestają być z niej dumne.
No, jesteśmy bardzo dumni i bardzo się cieszymy i, i jest to nasza mama, ale widzimy teraz, jak tutaj przychodzą goście, no i czytamy o mamie, więc wiemy, że ona jest mama dla wszystkich. <laughs> I też e, widzimy, jak jest ważne być aktywnym i pomagać ludziom.
W setne urodziny były życzenia od najbliższych i zza oceanu. Jubilatkę uhonorował też Urząd do Spraw Kombatantów, przyznając pani Marii medal Pro Patria za szczególne zasługi w kultywowaniu pamięci o walce o niepodległość Rzeczpospolitej.
To uosobienie naszej najnowszej historii. W jej osobie można powiedzieć, że całe nasze doświadczenie historyczne, dramatyczne, ale i wspaniałe, heroiczne dwudziestego wieku się skupia.
Pani Maria dostała też replikę oficerskiej szabli z okresu międzywojennego.
Pani Mario, ku chwale najjaśniejszej.
A od samorządu Stalowej Woli tytuł honorowego obywatela tego miasta.
Pani Mario, serdeczne życzenia także od całego zespołu Aktualności. A teraz historia siedmioletniej Nikoli, która już półtora roku czeka w kolejce na operację oka. Tymczasem w przypadku dziewczynki, która choruje od urodzenia, czas to dosłownie pieniądz, konkretnie trzy tysiące złotych, które pozwolą na prywatną operację w Krakowie. Rodzina Nikoli postanowiła zdobyć tę kwotę w nietypowy sposób. W najbliższą sobotę w Rzeszowie odbędzie się maraton Zumby, z którego dochód zostanie przeznaczony właśnie na leczenie Nikoli.
Pierwsze problemy w życiu siedmioletniej Nikoli pojawiły się wtedy, gdy mama, pani Karolina, była w ciąży. Dziecko było za małe, a ciąża zakończyła się zatrzymaniem akcji serca u dziewczynki oraz koniecznością szybkiej cesarki. Rodzicom wydawało się, że na tym zakończą się problemy z jej zdrowiem, ale rozpoczęły się kolejne. Ich córeczka przeżyła wylew. Dziś ma liczne wady rozwojowe. Nie mówi, ma zeza i opadającą powiekę na jednym oczku. Młodzi rodzice rozpoczęli walkę o jej zdrowie.
Ja od momentu, kiedy urodziłam córkę, siedzę cały czas w domu, nie pracuję, zajmuję się nią. Yy, odwożę ją do przedszkola dwa razy dziennie. Jeżdżę do Rzeszowa, żeby po prostu mogła chodzić do przedszkola i być rehabilitowana.
Codzienna rehabilitacja ze sztabem specjalistów to jedno, jest jeszcze pilna potrzeba zoperowania oka Nikoli.
Mimo że ma zaklejane oko codziennie, to niestety dalej robi zeza. Na przykład gdy jest zmęczona, to naprawdę widać, że y, bardzo ten zez jest przesunięty i ta powieka opada. I teraz też, żeby w ogóle widzieć, to unosi główkę do góry.
Już teraz z pomocą małej Nikoli pośpieszyła rodzina i przyjaciele. Ciocia Monika poprosiła swoją instruktorkę zumby o zorganizowanie maratonu charytatywnego.
Podeszłam, zapytałam, oczywiście zgodziła się od razu. E, później to już poszło automatycznie.
Maraton zumby odbędzie się w sobotę trzynastego lutego w rzeszowskim Mechaniku przy ulicy Hetmańskiej. Potrwa trzy godziny od trzynastej do szesnastej.
Każdy może uczestniczyć, może przyjść dziecko, mama, tato. To jest akcja walentynkowa, więc zapraszamy też pary. Każdy, kto chce przyjść, musi po prostu minimum piętnaście złotych zapłacić za trzygodzinną zabawę.
Mała Nikola wraz z ciocią i instruktorką, panią Weroniką, już próbują swoich sił w zumbie.
Nikola jest bardzo radosnym dzieckiem, ma w sobie dużo energii, e, potrafi tą energią zarażać. E, jest naprawdę bardzo energetyczna, e, uwielbia się uśmiechać.
Tym razem jednak los uśmiecha się do niej. Grono osób, które chcą jej pomóc, jest coraz większe. Jeśli w tej charytatywnej akcji uda się zebrać ponad trzy tysiące złotych na operację oka, być może uda się też zahamować opadanie powieki. Rodzice wiążą z tym zabiegiem ogromne nadzieje, tak samo jak z ludźmi, którzy trzynastego lutego przyjdą na maraton zumby, by pomóc ich córeczce.
A jeśli w Rzeszowie i okolicach ktoś lubi tańczyć, a jednocześnie pomagać, podpowiedzieliśmy, co można zrobić w sobotę. Co prawda słońca w pogodzie ostatnio niewiele, w aktualnościach pokażemy jednak, jak Rzeszów wykorzystuje ten rodzaj tak zwanej zielonej energii. W mieście powstały pierwsze przystanki ogrzewane energią słoneczną. Zupełną nowością są natomiast wiaty generujące prąd, którym można na przykład doładować samochody elektryczne lub zasilać domową klimatyzację. Dzięki pomysłowi jednej z rzeszowskich firm wkrótce każdy będzie mógł sobie takie urządzenie postawić przy domu.
Coraz więcej i coraz taniej. To oczekiwania współczesnego konsumenta. Ale jak temu sprostać? Wystarczy korzystać z tego, co jest za darmo. Taką niewyczerpaną energią jest słońce. Dlatego panele fotowoltaiczne, które światło zamieniają w energię elektryczną, są coraz doskonalsze i znajdują coraz to nowe zastosowania. Jednym z pomysłów są carporty, czyli wiaty fotowoltaiczne, które stanowią osłonę dla samochodów i jednocześnie generują prąd. W Rzeszowie najpierw powstały przy Wyższej Szkole Prawa i Administracji, a później przy Inkubatorze Technologicznym Podkarpackiego Parku Naukowo-Technologicznego. Ich producentem jest firma działająca w parku.
Naszym produktem, który wykorzystujemy właśnie w carportach, naszym panelem fotowoltaicznym, jest panel typu szkło-szkło. Różni się on od takiego zwykłego ramkowego przede wszystkim tym, że jest ładniejszy. <laughs> Nie ma tej ramki i dodatkowo ogranicza też koszty i dodatkowo instalację taką jak instalacja odgromowa.
Wiaty fotowoltaiczne przy inkubatorze zadaszają sto dziesięć miejsc parkingowych i ich moc to sto pięćdziesiąt kilowatów. Oznacza to, że w najdłuższe słoneczne dni są w stanie zasilić energią czterysta domków jednorodzinnych. W każdej chwili można także skorzystać z darmowej energii do ładowania samochodu elektrycznego. Jak długo musi się ładować akumulator?
Samochód musi być podładowany przy tak szybkiej stacji, jak jest tutaj, czterdzieści minut. Natomiast jeżeli chodzi o dom, to jest cztery godziny czasu. I mamy pełny akumulator, na którym przejedziemy pięćdziesiąt kilometrów.
Najnowszy pomysł firmy M L System to carporty do samodzielnego montażu. Można je wykorzystać także do zasilania urządzeń domowych, na przykład klimatyzacji. Firma planuje w nich stosować także własną opatentowaną technologię No Frost z szybą grzejną.
One same się odśnieżają. Mogą też posłużyć w przypadku zainstalowania ich na przykład na wiacie do ogrzewania tej wiaty.
Rozpoczęła się produkcja takich wiat, ale czy będzie zainteresowanie klientów? Na razie w Rzeszowie samochodów elektrycznych jest niewiele, bo są wciąż drogie, a w Polsce jest zbyt mało portów do ich ładowania. Jednak zdaniem fachowców to będzie się zmieniać, bo przeciętny Kowalski umie już stawiać na ekonomię.
W aktualnościach kolejny przykład niezwykłego jak na mężczyznę hobby. Pan Krzysztof z Ustrzyk Dolnych od ponad dwudziestu lat sławi magię Bieszczadów, haftując. Teraz jednak ukończył dzieło wielkiego formatu, obraz przedstawiający wieżę World Trade Center i kto wie, być może dzięki nim z Ustrzyk trafi do światowych rekordów Księgi Guinnessa.
Kółko czy krzyżyk? Tych dylematów nie ma pan Krzysztof Wnęk z Ustrzyk Dolnych. Przepada za wyszywaniem haftem krzyżykowym i dzięki temu w ciągu roku wyszył największy haft na świecie. Jego wymiary metr osiemdziesiąt na metr dwadzieścia. Jednak na obrazie zamiast bieszczadzkich gór dwie wieże World Trade Center.
Ciężko było stworzyć projekt po prostu.
Każdy, każdy krzyżyk musiał być dokładnie umieszczony w swoim miejscu. No, przedstawia ten obraz Nowy Jork z dwoma wieżami, których ich, w tej chwili ich już nie ma. Chciałem to zadedykować Amerykanom w hołdzie dla Stanów Zjednoczonych, żeby była jakaś pamiątka od Polaków.
Na panu Krzysztofie nie jeden już chciał postawić krzyżyk, ale on od dwudziestu lat stawia krzyżyki na płótnie, krzyżyk za krzyżykiem i tak wyhaftował światowy rekord Guinnessa.
Myślę, że nikt nie pobił do tej pory takiego czasu, wielkości obrazu. No i, i tym bardziej, że mężczyzna.
Pan Krzysztof wcale nie uważa, że haftowanie jest babskim zajęciem, jak z kucharzami. Niby częściej gotują kobiety, ale lepsi mogą być mężczyźni. Bieszczadzki hafciarz, jak mówią o nim znajomi, wierzy, że teraz usłyszy o nim cały świat. Aby jednak było to możliwe, liczy na zainteresowanie ludzi dobrej woli, którzy docenią jego talent i wesprą, bo na zakup potrzebnych materiałów potrzeba pieniędzy. Te zaś na razie kupuje ze skromnej renty i emerytury matki. Rekord Guinnessa będzie?
Mam nadzieję, że będzie, bo naprawdę tyle czasu, co on poświęcił, rok czasu szył bez przerwy, no prawie bez przerwy, no od, tylko spanie, na spanie miał czas. A tak cały czas pracował nad tym dziełem.
Pan Krzysztof ma już pomysły na kolejne dzieła, a każdą wolną chwilę poświęca właśnie haftowaniu. Jego zdaniem życie bez pasji nie ma najmniejszego sensu.
Pasja, która wciągnęła mnie jak nałóg po prostu, że dzień bez wyszywania to jestem chory. No i trzeba to po prostu kochać.
A pan Krzysztof kocha to, co robi i kropka, to znaczy krzyżyk.
Niewielka Albigowa pod Rzeszowem na wiosnę zmieni się w plan filmowy. To za sprawą dokumentu o urodzonym tu Basku, czyli niezwykłym ogierze czystej krwi arabskiej, który przed laty rozsławił polską hodowlę koni na świecie do tego stopnia, że w Stanach Zjednoczonych został okrzyknięty objawieniem Ameryki. W dokumencie zgodził się wystąpić Johnny Depp. Aktor zakochał się w potomku Baska, który zagrał z nim w filmie Jeździec bez głowy.
Bask urodził się w tej stajni dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, a więc sześćdziesiąt lat temu. Jego hodowcą jest pan Roman Pankiewicz, który mieszka.
Wspomina Antoni Dziugieł, obecny właściciel majątku po państwowej stadninie koni w Albigowej. Rozsławiony w Ameryce, a trochę zapomniany w Polsce, Arab Bask zostawił po sobie ponad tysiąc czterdzieści sztuk potomstwa, które tak samo jak on doskonale spisywało i spisuje się na torach wyścigowych.
Był to koń o nieprzeciętnej urodzie, prawidłowej budowie. Charakteryzował się fenomenalnym ruchem, a przede wszystkim łagodnością charakteru. Podbił serca pracowników stadniny.
Do dziś w Albigowej zachowały się pamiątki po Basku.
Hodowca, Baska, Roman Pankiewicz.
Z Albigowej Bask wyjechał prosto na tory wyścigowe do Służewca. Osiem razy zajął pierwsze miejsce i kilkanaście razy kolejne. Do Albigowej nigdy już nie powrócił. Zasilił populację koni arabskich w Janowie Podlaskim, skąd trafił do Ameryki, która wprost zachłysnęła się jego pięknem.
Jego potomstwo ma pięćset czempionatów na świecie, jak również dwieście narodowych, co jest w ogóle osiągnięciem no, nie do przejścia i stał się wzorcowym koniem dla koni arabskich.
W Ameryce Bask ma nawet swój pomnik, w Polsce będzie miał film. Hanna Ceglińska-Leśnodorska jest urzeczona nie tylko historią niezwykłego Araba, ale też osobami z nim związanymi. Jedną z nich jest sam Johnny Depp, który w potomku słynnego ogiera z Albigowej zakochał się w czasie kręcenia filmu Jeździec bez głowy.
Ten koń był parokrotnie ranny, łamał nogi i później powodowany chyba empatią, współczuciem, Johnny Depp zaadoptował go i zaczął rozwijać po, powoli swoje stadniny i mam nadzieję, że właśnie o tym opowie, o jego więzi z tym koniem.
Pani reżyser zrealizowała już ponad połowę zdjęć do filmu. Pozostały jeszcze wywiady w Ameryce, no i Albigowa.
Mój Bask, praprawnuk Baska.
Tutaj też do dzisiaj w dawnych stajniach mieszka potomstwo Baska, dokładnie praprawnuk i praprawnuczka.
Ma na imię Ma Albigowa.
Potomek Baska zagrał też w filmie Roberta Redforda Zaklinacz koni. W Stanach Zjednoczonych jedną czwartą koni czystej krwi arabskiej stanowią właśnie potomkowie Baska. On sam swoją urodę i szybkość zawdzięczał słynnym rodzicom, witrażowi i bałałajce. A dziś jest wspomnieniem czasów świetności państwowych stadnin koni w Polsce.
Sport w aktualnościach, a sportowym wydarzeniem weekendu w regionie był bez wątpienia mecz pierwszej ligi koszykarzy. W Łańcucie Sokół podejmował Legię Warszawa. Nasz wicelider tabeli pokonał ostatecznie trzecią ekipę ligi siedemdziesiąt trzy do pięćdziesięciu czterech.
Obydwa zespoły od początku sporo uwagi poświęcały defensywie. W obronie trwała zażarta walka, stąd dość niski wynik po pierwszej połowie. Sokół prowadził tylko dwoma punktami, mimo że inauguracyjną kwartę przegrał ośmioma. O zaciekłości meczu może świadczyć sytuacja z dwunastej minuty, gdy doszło do walki wręcz na parkiecie, a dwaj gracze, Jerzy Koszuta i Mateusz Bierwagen, otrzymali przewinienia dyskwalifikujące. W koszykówce zdarza się to niezwykle rzadko. Druga połowa pojedynku należała już zdecydowanie do gospodarzy. Przed ostatnią odsłoną Sokół prowadził różnicą ośmiu punktów. Ostatecznie wygrał siedemdziesiąt trzy do pięćdziesięciu czterech.
Pierwsza połowa bardzo dobra w naszym wykonaniu, szliśmy cios za cios, można powiedzieć, a nie wiem, w drugiej brakło sił, przeważyło kilka rzutów, potem poszło dalej Łańcutowi.
Wynik może tego nie odzwierciedla, ale to był bardzo ciężki mecz. Przygotowywaliśmy się na niego e, bardzo, bardzo sumiennie, no i dosyć ciężko. No i, no i, e, no i treningi zaprocentowały.
W siatkarskiej pierwszej lidze pań krośnieńskie Karpaty podejmowały nieobliczalny zespół A Z S U Gliwice. Gospodynie zagrały skoncentrowane od pierwszej piłki i nie pozwoliły rywalkom na zbyt wiele. Krośnianki triumfowały w trzech setach, do dwudziestu jeden, ponownie do dwudziestu jeden i do osiemnastu. Dzięki tej wygranej podopieczne trenera Dominika Stanisławczyka umocniły się na czwartym miejscu w tabeli.
trzy do zera chyba po raz pierwszy bez większych emocji, chociaż jak to nasza drużyna, te kilka akcji rozegraliśmy, w, no tak, żeby pomóc przeciwnikowi, ale na szczęście dzisiaj to wystarczyło, pewne trzy punkty, bardzo się z tego powodu cieszymy.
W siatkarskim Pucharze Polski Asseco Resovia po wygranym ćwierćfinale z G K S-em przegrała półfinał ze Skrą jeden do trzech, mimo że pierwszego seta na swoją korzyść rozstrzygnęli właśnie rzeszowianie.
Trwa Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży w Sportach Zimowych. Organizatorem jest Dolny Śląsk, ale w ten weekend młodzi sportowcy rywalizowali na torze lodowym w Sanoku. Prawdziwą gwiazdą zawodów była Kaja Ziomek z Lubina. Zdobyła sześć złotych medali.
Po biegu na tysiąc metrów dochodzę pół godziny do siebie, że mogę, dopiero mogę się podnieść, boli brzuch, bolą nogi, yy, oddech ciężko złapać, płuca, wszystko, wszystko męczy mocno.
To dlaczego to człowiek robi?
Bo daje to satysfakcję.
Klub Kai triumfował w klasyfikacji generalnej. Na dziewiątym miejscu uplasowali się gospodarze z klubu Górnik Sanok. Marcel Drwięga zdobył dwa brązowe medale.
Tu jest taki mini znicz. Ty marzysz o takim tym prawdziwym na Igrzyskach Olimpijskich?
Jak każdy sportowiec. Chciałbym kiedyś wystąpić na olimpiadzie i chciałbym, żeby wyszło mi jak najlepiej.
W klasyfikacji województw na podium łódzkie, dolnośląskie i mazowieckie, Podkarpacie na piątym.
To wszystko w aktualnościach. Za chwilę jeszcze prognoza pogody. Zapraszam też tych, którzy jutro rano muszą wstać bladym świtem na poranek z T V P trzy Rzeszów. Czekam na Państwa jutro o godzinie siódmej. Do zobaczenia.